Witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Jedziemy dzisiaj do Macieja z moim znajomym Sebastianem. Jedziemy do Macieja. On dla was nagrał wcześniej, jak robił przy Ursusie. Proszę zobaczyć.
Dobra, słuchajcie, e, tym razem takie jedno ujęcie dla po prostu e, aktualizacji technicznej, co tutaj się wydarzyło. E, więc moi drodzy, tak, zniknęła bańka z paliwem. Jest założona tymczasowo chłodnica od sześćdziesiątki. Został gaz zrobiony. Chciałem to zrobić na dźwigienki, ale jednak na linkę zrobiłem. E, tutaj jest linka hamulca ręcznego od Golfa dwójki, która po prostu leżała u mnie na regale. Początkowo chciałem to zrobić też na lince od Volkswagena T cztery, ale po prostu finalnie nie doszło do skutku. Jest to cieniutka linka. Myślę, że też by dało radę, ale po prostu yy, łatwiej było mi tą zamontować. Także osa, czyń powinność. I tak to się prezentuje. Nie jest uchwyt żaden do pompy, jest uchwyt tutaj yy, osobno dorobiony. Jedyne co, to jeszcze pozostaje tutaj założyć sprężynę, żeby całkowicie do końca odbijał. W następnej kolejności został tutaj dorobiony uchwyt do filtra powietrza. Niestety rury dolotowe Adrian mi jeszcze nie dowiózł, więc tutaj już się zbuduje przy samym wyjeździe. No i wylądowała tutaj skrzynka akumulatora. Tutaj jeszcze jest uchwyt dorobiony, przyspawany. Spaw trochę nie wyszedł, ale zeszlifuje się i poprawi, będzie dobrze. Zakucie od linki. Był to najłatwiejszy sposób do montażu. I tutaj fajnie też i e, gazu odbija. Powymieniane węże. Tutaj również węże są założone, więc można już ciecz chłodzącą wlewać, zakładać maskę. Dolot powietrza, akumulator trzeba włożyć i ciągnik wyjeżdża z warsztatu. Dobra, więc żółta strzała opuściła warsztat. Jest jeszcze tutaj kilka rzeczy drobnych do zrobienia. A mianowicie tam jeszcze muszę zrobić uchwyt na e, światła do przodu. Na razie ten kabel tu sobie wisi. E, ale wiadomo, no jest jeszcze tymczasowa chłodnica, więc e, no na razie nie wiadomo, co tu dalej robić. Będzie jeszcze do zrobienia Lewa zwolnica, o tam u góry cieknie. No i gdzieś po prostu z mostu leci olej, więc y, prawdopodobnie są hamulce zaolejone, dlatego ich nie ma. Ale teraz tak z ciekawości zobaczymy, czy... O, co on przymarzł? No i mi klamkę wcisnął. Hm. Trzeba będzie się spróbować tamtymi drzwiami dostać. <laughs> A może ten drut nie jest tak mocno zawinięty. O, dobra, puścił. Wiadomo, jeszcze tu będzie wykładzinki powymieniać. Jeszcze tutaj gaz trochę przerobić, no bo tu nogi nie da się wsadzić. Będzie go chyba tu odgiąć i będzie chyba dobrze. Także co, no teraz czy tylko z czystej ciekawości zobaczymy, czy on odpali. Powiem wam teraz, jak ta skrzynka jest, to nawet się o wiele lepiej do kabiny wchodzi. I tak silnik pracuje. <clears throat> Jak widać, zero zadymienia. Wcześniej to robiły po prostu końcówki wtrysków. O. <clears throat> Teraz bardzo ładnie chodzi, bo jest już filtr powietrza. Jeszcze wał napędowy trzeba pozakładać. Tutaj stara rura wydechowa jest. Trzeba wąż zakuć odpowiedni. Te węże będą zakuwane dopiero jak będzie zbiornik paliwa założony. O, przyszedł pan od zbiornika.
Cześć, Macieju. Byśmy musieli te stopnie zdjąć, wiesz?
Dobra, podjedziemy tam za chwilę bliżej.
Dobra.
Że opuścił warsztat. Jakoś to wygląda.
No. Nieźle wygląda.
<laughs> Dobra. Tu wiadomo, ona i tak już dalej tu nie wejdzie, bo rama od kabiny, nie?
A stopa od tego, od kabiny, no.
Tak, tak, no. Ale według mnie w obrysie się mieści. Nawet te schodki są tu odsunięte, nawet się lepiej wchodzi, bo to było tak tam głęboko wszystko.
Aha. No.
Zaraz przymierzymy to, co przywiozłem.
Dobra.
Zobaczymy.
<laughs> Za siebie.
Możesz.
Dobra.
Nie ma problemu.
Jest tutaj osoba, która się zajmuje e, zrobieniem dla Adriana zbiornika. Tutaj Rafał. W sumie my już się witaliśmy, ale tak e, <laughs> profesjonalnie.
Cześć, witam. Tak.
No i teraz tutaj Rafał przedstawi, co wymyślił. Ale chyba z papieru on nie będzie, tak? <laughs> Finalnie.
Nie, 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 nie. No chyba, że sobie zażyczy.
No jo, <laughs> będzie przeciekał szybko.
<laughs> No.
No, więc po prostu tutaj e, początkowy był, można tak powiedzieć, e, mój zamysł, co jak zrobić. A oczywiście wykonanie tutaj będzie pana Rafała, który po prostu też ma dodatkową wenę twórczą i od siebie też coś dodaje. I teraz uważam, że podszedł do tematu bardzo prawidłowo, bo zrobił wzornik z papieru.
Tak. No, szkoda materiału psuć.
Szkoda materiału psuć i żeby to wszystko było dopasowane jak najbardziej, bo teraz już to, co mamy tu zbudowane, to na tej podstawie będziemy działać i tu ewentualne dodatkowe już poprawki, ale to już wtedy już nie trzeba będzie sprawdzać, bo tu wszystko już jest na wierzchu.
Poprawki. Nie, to wszystko będzie dokładnie.
Mamy tutaj wymierzone wnękę na tą tutaj stopę całą. Zbiornik będzie coś tego typu, ale będzie tu jeszcze troszeczkę wydłużony i tutaj będą do tego zbiornika przykręcone tak pod skosem te schodki. Oczywiście dosłużyła nam jeszcze poziomica na zasadzie, żeby wszystko się nam mieściło w obrysie razem z tymi schodkami. Schodek będzie gdzieś tak w tym miejscu do opony, więc będzie się wszystko w obrysie mieściło. A przy okazji, z racji tego, że tutaj mamy <clears throat> taką skrzynkę na akumulator, która też fajnie tutaj pasuje, i po prostu tak pomyśleliśmy, że zrobimy odzwierciedlenie, tak jakby e, symetryczność e, wyglądu po prostu, tak?
Odwiedzę. Dokładnie.
No, tyle, że tam będzie się świeciło, a tu będzie czarne.
Tak, dokładnie.
Ale mniej więcej <laughs> będzie to jakoś wyglądać.
Tak.
I tutaj pojemność taka zamysł, zam, zamysłem będzie tak plus, plus minus osiemdziesiąt litrów.
Będzie pasowało.
Myślę, że będzie to dosyć duży już zbiornik.
To już będzie spory.
No. Także co? Pan Rafał jedzie do siebie tak. tworzyć, a ja się zabieram za inne roboty, także to wszystko.
Tworzyć dzieło.
Do zobaczenia.
To my kurwa dojedziemy, to będzie ciemno. Panie! To, to zima, śnieg napadł. Dojechaliśmy do Macieja. Traktor trafił w odpowiednie miejsce, czyli tam gdzie zawsze, pod chmurkę. <laughs> Co? Pod chmurkę?
No zaraz będziemy to odpalać. Zaraz go będziemy odpalać. O, zobaczymy, co on tu wykombinował. Jak tutaj, czy to wszystko pracuje? Czy to będzie wszystko pracowało tak, jak powinno być? No. Ale pa, bak paliwa to ma e, ekskluzywny. O, linka gazu. Panie, a co ty niesiesz?
Matej zapalniczkę, żeby go podpalić.
Nie, nie gadaj. A co? A, o, ale te schodki wyszły. Zajebiście. O, jak to fajnie się teraz wchodzi, co?
No, o wiele lepiej jest.
Tą stroną będzie lepiej niż tamtą.
No i po tamtej stronie będzie tak samo, bo tak jak będzie zbiornik robiony.
Szerzej zrobi, no. Fajnie to wymyślił. No. Kurde, a ty chociaż tą kierownicę przykręciłeś?
A po...
O, jak? Tam...
Na razie kręci.
Ale tam gwint chociaż dokręciłeś delikatnie?
A po co? Ja nie mam czasu. Nie, nic nie ruszałem, ty musisz nową kierownicę se kupić.
Panie... Maćko, to była chyba najbardziej najszczęśliwsza rzecz, jaką zrobiłeś w tym tygodniu, to wyjebałem z garażu, tak?
Tak.
Ale to wszystko po cichu.
Człowieku, ja się przez ciebie depresji k***a nabawię.
<laughs> To wszystko po cichu, bo e, ja tylko na wyjeździe byłem, no i widzisz. Widzisz?
Tylko tydzień czasu byłeś na wyjeździe i przyjechałeś już ciąć.
Tydzień, tydzień do...
Nie wiem, teraz się módl, czy on odpali w ogóle, bo...
A co?
Paliwo nie zmroziło.
A co, może paliwo zamarzło?
No bo to jest to twoje. Ty gdzieś przycisk spierdolił, a tu jest.
No, to jedyna.
Działa.
Trzeba będzie, będziemy musieli trochę gazu przerobić.
Zobacz, jaki nawiew masz, śnieg zdmuchuje.
Dobry wentylator jest, nie?
No.
Na grzewnicy nie trzeba będzie w środku.
Gaz, kurde, elegancki widzę. Od malucha. Ty, a oni mówili?
Elektryk się za stodołą powiesił, czy to, że te kable w środku tak, tak, tak wiszą.
Maciek.
Co tu się stało?
To Maćko elektryk. Maćko elektryk spaghetti zrobił.
Trytką spiął i jest gitara.
Ty, ale zbiornik na razie poka... Ale już nie.
Nie.
Pokazuje, że jest pełny.
Nie.
O Boże.
O i, i zależy jak zegar ustawi.
To Maćko elektryk.
Słuchaj, nie było filtra powietrza, tak?
Tak.
To przede wszystkim bez filtra powietrza to wiadomo, że zawsze tak inaczej chodzi, nie?
Nic nie było, ani chłodnica, nic jak odpalaliśmy.
Ani chłodnicy, no a zobacz teraz.
Nie no, powiedzcie, że fajnie silnik pracuje.
A dokręćmy chociaż tą kierownicę.
Nie trzeba.
Po co?
Twoją rurę wydechową pociąłem na dolot.
<laughs> Ty to jest...
No poważnie.
Naprawdę?
No. No to co na test?
Faktycznie.
Halo.
To jest
Mikrofonów nie ma. Zładowało się gówno. Muszę podejść ten, po ładowarkę szybko.
za duży mróz.
Psuło.
Siadaj i jedź. Tylko napędu nie ma, nie?
Ta?
No bo wał jeszcze nie jest założony.
A.
Śmigaj. <laughs> On jedź samochodem, kurwa, bo jak się rozpędzi, to daj mi od kluczyki od kij.
Słuchaj, yy, tak na spokojnie, bo z bańki będzie paliwo chlobotać, nie?
Myślisz?
Jo, no mam tą szmatę, ale wiesz.
Klepnę go w dupę, a to już...
W dupkę?
Ale hamulców nie ma!
Nie ma.
Co mechanik, to mechanik!
Jak to było? Silnik chodzi, skręca, tylko nie hamuje. <laughs> Ciągnik jeździ, skręca, tylko nie hamuje. Tam może dziesięć procent hamulca jest prawego, ale to maks.
O kurwa.
A, światło ma, panie elektryk! Koguty! <laughs> Opo oporowo! Jedziemy. Ale jak kierownica ładnie chodzi.
Ale tu pod górę.
Jak wrażenia?
Ale idzie, co?
No.
Ale jak równo chodzi.
Silnik pięknie.
I co? Ma lepszą krzepę niż wtedy, nie?
Pokaż, jak mu dajesz.
Ja tam nie.
Dawaj.
Pokaż, jak mu dajesz.
Mi się nie chce.
E, jedź tam. Na to jeziorko. Jest gruby lód chyba.
Ma...
Gruby na pewno.
Panie. Taki ekologiczny, nie? Bez paliwa.
Ja mówię, kurwa, wy go zabiecie.
Ale idzie, co? Na tych lakach.
No, zobacz, jak ładnie rwie. Pierwszego pokosu już nie będzie trawy.
Teraz kurwa, wy mi całą trawę palicie.
Pierwszego pokosu nie będzie trawy.
No i tak, to jedno szczęście, że tu jest do odnowienia cała.
Tak? To jeszcze ze dwa kółka zrobię. <laughs> Daj mu k***a miodu. Za to wszystko. O! Patrz go! Jo pierdolę, wyjemy go! Ole masz tu! Da, sprzęgło się ślizga, nie? Nic k***a nie ma poślizgu. On zdechnie na tym, a nie... Sprzęgło się nic nie ślizga, elegancko idzie.
Uwaga! Pierdolnie. Wyje... A!
Opony są rozgrzane.
No kiszonka! Kiszonka aż dostała! Ale on idzie! Co to jest za potwór teraz?
Tam nie p***, ja i tak najlepszego bączka, że mi no.
Ale no, my myśleliśmy, że wyje go.
Ale fajnie go kulnęło.
No, tam na tej tej kurwa to aż go kurwa.
I sprzęgło nie zgrzyta. O. Pięknie, k***a, to zrobione, to jest magia. To jest to. O. Piątka. Kurde. O, ale tu jest śnieg. O kurde. Wsteczny. Ale sprzęgło fajnie wyregulowane, no niesamowite. No ale sprzęgło to jest magia. I piątkę. O. Ja pierdolę. Musisz się przejechać. <laughs> Siadaj. Wsteczny w drugą stronę. Drugą.
Poszedł! <laughs> Podoba wam się odcinek? To zostawcie łapkę w górę, coś pięknego, kurde! Wreszcie będzie to chodziło. Na razie zostawiamy tak jak jest. Ten kolor zostaje i później dopiero będziemy coś tam więcej robić. Na razie chcemy sprawdzić, jak to chodzi.
Już nieładnie rwie.
Ile stopni? Normalnie. Nic się nie dzieje.
Jest dobrze, nie wybuchło.
Jest. <laughs> Kurwa Maciej! Wiesz, że ja ci już życia nie dam.
Tym.
Przecież to kurde chodzi. Ja cię tak najebie, że ty kurwa nie będziesz wiedział, jak się nazywasz. <laughs>
Dobra, tak, czujników nie ma.
Dzięki. E. Dzięki. A? Ale jak te biegi chodzą, nie? Bardzo ładnie.
Zmieniałeś, zmieniłeś to czy nie? Nie.
Nie, e...
Sprzęgło chyba tylko, tak? Czy zmieniałeś, czy nie?
Maciek wyregulował sprzęgło dobrze.
A, wyregulował dobrze.
E, pro, jedyny problem będzie przy wrzuceniu. Przy wrzuceniu będzie problem, nie?
Ale leciutko wchodzą.
Przy wrzuceniu tylko i wyłącznie jest
Jak jest na
Mam na, mam na ciebie...
delikatny...
Maciek, mam na ciebie propozycję. Chcesz ciapka tak zrobić? <laughs> Mogę ci podstawić.
minimum czas.
<laughs> Nie mam czasu, bo rom.
Ale finalnie no chciałem po prostu tak zmierzyć, tylko że on w minusowych temperaturach e, nie pokazuje prawidłowo.
Przekłamuję? Dobra.
<clears throat> Przekłamuje, więc Inaczej, skok wysprzęglika jest ten sam, ale on jest w innym miejscu. Jest inne przełamanie dźwigni, czyli z automatu jest po prostu...
Dźwignia ma większy zakres.
No, tak można tak powiedzieć, no.
Coś pięknego.
Mogę powiedzieć tylko tyle, na razie jest dobrze. Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, bo to nie, nie o to chodzi. E, już śnieg z maski spadł, nawet się maska nagrzała. <clears throat> Także, no myślę, jest w porządku, jest fajnie. I miejmy nadzieję, że będzie jeszcze lepiej, jak już moje ciągniki będą skończone, dlatego no... A tam też ludzie pisali, czemu, czemu teraz ja swój robię, a nie twój. No myśmy uzgodnili, jesteśmy, że tak powiem, między sobą dogadani, no że ja po prostu potrzebuję sprzęty, no do pracy w polu, no niestety.
Tak.
I, i była taka kolej rzeczy, to i tak nam się przeciągnęło za długo i teraz czas najwyższy zrobić moje sprzęty. U mnie się ze Zetorem też przeciągnie tyż, tydzień dłużej, <clears throat> ale no, no zobaczymy, na to, na to się nie zapowiada, a u mnie będzie na kanale.
Akurat może ocieplenie przyjdzie. To już do, do Macieja wejdźcie sobie na kanał, naprawdę, e, bo Maciej dużo tutaj włożył serca w ten traktor, dużo sił, dużo cierpliwości, dużo tutaj czasu pochłonęło to jednak, bo to jest jednak cały czas jakaś modernizacja, ale to jest coś, nie?
<clears throat> Cierpliwości.
Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę. Wspólnie robimy coś wielkiego, wspólnie osiągamy kolejne rzeczy. Bardzo wam dziękuję, że jesteście. Na razie, cześć.
Słuchajcie, teraz taka mała e, uwaga. To jest prawdopodobnie wał, fabry, wał oryginalny od Stara, e, Gaza, bo to chyba był twój napęd jest z tego co wiem od Gaza. I teraz tak, czy fabrycznie tutaj były jakieś pasowne szpilki? Czy nabijane szpilki, czy śruby pasowne jakieś były? Jeżeli ktoś w tym siedzi, niech się wypowie, jak było fabrycznie, bo tutaj były śruby dwunastki albo dziesiątki, tak?
Mhm.
I były po prostu przykręcone. Bo o co mi się rozchodzi? Bo zobaczcie, tu mamy na przykład część wału kardana napędu od ciężkiej serii i tutaj są dwa kołki, tak? I te dwa kołki przenoszą całą siłę, a szpilki tylko po prostu to mają trzymać w kupie, dociskając.
Tak.
A tutaj no jest pierścień, tak, że on to ma trzymać jakby wał w, wypośrodkowany, ale dalej nie ma tak jakby tej siły skręcania, zrywa, zrywania, tak?
Zrywania, czyli on się tylko i wyłącznie na szpilkach trzyma.
I podejrzewam, tak, i podejrzewam właśnie, że powinny być jakieś tutaj pasowne szpilki czy coś. Niech się widzowie wypowiedzą. No tutaj jest otwór, już mierzyłem. Każdy ma tyle samo, jest dwanaście przecinek osiem milimetra.
Mhm.
I jeżeli ktoś e, ma do czynienia z takim czymś, jak to jest we fabryce, niech się wypowie i wtedy my po prostu dotoczymy te szpilki pasowne, tak?
Będzie nam...
Dlatego wał na razie nie jest przykręcony. Bo chciałem, żeby to było po prostu no, zrobione dobrze. Nie powiem, jeżeli nikt się nie wypowie na ten temat, yy, nikt nie będzie chciał udzielić, no tak jakby informacji, no bo jak to inaczej nazwać. Ale też nikt nie udzieli informacji, jeśli o czymś na temat nie, nie jest w stanie się powiedzieć.
Albo jakiś ktoś ma katalog, nie?
Tak.
To też by dobre było, bo...
I tutaj śruba dwunastka, ale ona widzicie, no ma luz.
Luz.
Wezmę śrubę dwunastkę. <clears throat> Tylko czekajcie, ja gdzieś mam tutaj dwunastkę jakąś z prowadzeniem. Ty miałeś tą długą. <clears throat> Tu mamy co prawda podszlifowane, ale tu nie będziemy do tego momentu. O, i śruba z wprowadzeniem ma luz. I właśnie chodzi mi o to, żeby ten luz jak najbardziej zniwelować, żeby to było jak najbardziej spasowane, żeby no nie zrywało go, tak? Bo jakby nie było, jak wał nam spadnie na ziemię, to jest zaraz połamany i
Tak. Yy, dlatego są te mocowania, jak zauważyłeś, te, żeby nie spadł.
no moco, muszą być, tak? Na przykład tu możesz teraz pokazać na przykładzie Zetora. E, tutaj, tak? No i mamy tu osłonę, która też ma rzekomo zapobiegać.
Tak.
Z tyłu też jest.
Tak.
Ale no, jak wał już poleci i będzie w tym swoim pędzie się kręcił, to te osłony i tak mu nie pomogą. I niech ktoś z widzów, jeżeli ma jakąś wiedzę na ten temat, niech się po prostu wypowie. No i oczywiście, czy moje myśle, mój tok myślenia akurat jest prawidłowy, no bo jak inaczej to nazwać? No. A widzowie na społeczności widzieli, że jest rozebrany.
Widzieli, nie?
Widzieli. No.
Ale zanim ja dopiero za cztery pięć dni będę miał film.
To nic.
A ty kiedy wrzucasz?
Na niedzielę. <coughs> Niedziela, niedziela. Nie inaczej. Także tak to wygląda i co? Nic. My idziemy na kawę, ogrzać się.
Tak.
I to tyle w temacie, no. Będziesz miał w końcu przyjechać przyczepką, pozabierać coś.